Kochani, w tamtym roku zdecydowanie jednym z głównych promotorów mojego biznesu tutaj w Hiszpanii, pośrednictwa sprzedaży nieruchomości, był Władimir Władimirowicz Putin. To znaczy straszył Polaków wojną, a ci, zresztą rozsądnie, relokowali swój kapitał także poza Polską, żeby w razie W być gdzieś dalej. No i tak sobie myślałem w listopadzie, jak Trump wygrał wybory prezydenckie w Stanach, że no, obejmie urząd w styczniu, co się też wydarzyło. No i ten element strachu jako zakupów będzie znacznie mniejszy. A tutaj taka heca. Trump dogaduje się z Putinem, wycofuje wojska amerykańskie, które mają chyba zostać tylko w bazie w Ramstein i w bazach brytyjskich, więc zaraz obudzimy się z ręką w nocniku jako wielcy przyjaciele Stanów Zjednoczonych. I każdy scenariusz zaczyna być możliwy. Statystycznie rzecz biorąc, Rosja rozpoczyna wojnę co sześć lat, no ale Trump ma teraz czteroletnią kadencję, no to powiedzmy, że będzie to za siedem tym razem, czyli za kolejne cztery lata. Ja osobiście czuję się znacznie lepiej i znacznie bezpieczniej, wiedząc, że coraz większa część moich inwestycji i majątku jest z daleka od tej linii demarkacyjnej, bo gdyby się coś wydarzyło, to my wiemy, że ta linia obrony będzie, NATO linia obrony będzie na Odrze.